Cześć! Zapraszam w Tatry Wysokie na wędrówkę do Doliny Pięciu Stawów Polskich i Morskiego Oka. Trasa dwudziestokilometrowa o planowanym czasie przejścia sześć godzin i czterdzieści minut. Wędrówkę rozpoczynam czerwonym szlakiem z parkingu na Palenicy Białczańskiej. Później zielonym od Wodogrzmotów Mickiewicza przez Dolinę Roztoki do schroniska w Dolinie Pięciu Stawów Polskich. Dalej niebieskim przez Świstową Kopę do Morskiego Oka. Powrót czerwonym szlakiem asfaltową drogą do Palenicy Białczańskiej. Suma wzniesień około tysiąc sto siedemdziesiąt pięć metrów. Do Palenicy Białczańskiej dojeżdżam samochodem z Zakopanego w weekend. Przed godziną dziewiątą jest już korek na ponad kilometr przed Łysą Polaną. Parking zamawiamy internetowo oraz płacimy za wejście do Tatrzańskiego Parku Narodowego. Mijam góralskie zaprzęgi, tak zwane fasiągi. Idę asfaltową drogą w kierunku Morskiego Oka. Po przejściu niecałych trzech kilometrów przechodzę nad wodospadami nazywanymi wodogrzmotami Mickiewicza. Zaraz za nimi skręcam w prawo, kierując się zielonym szlakiem do Doliny Pięciu Stawów Polskich przez Dolinę Roztoki.
Albo go zmuszamy, wiesz, do jakiegoś leczenia.
Tylko wtedy szukamy kogoś, gdzie go wysyłamy. Nie Michała.
Blisko pięciokilometrowy odcinek szlaku aż do wodospadu Wielka Siklawa będzie piął się mozolnie w górę. Szlak kilkukrotnie przecina biegnący dnem doliny potok Roztoka. Po godzinie marszu od wodogrzmotów mijam szałas na polanie Nowa Roztoka, gdzie większość turystów robi pierwszy odpoczynek. Po kolejnych dwudziestu pięciu minutach mijam skrzyżowanie szlaków. W lewo odbija szlak czarny prowadzący bezpośrednio do schroniska. Idę dalej prosto przez wodospad Wielka Siklawa. Wielka Siklawa jest największym wodospadem w Polsce, mającym siedemdziesiąt metrów wysokości. W zależności od ilości wody w stawach powyżej, woda opada dwiema lub trzema strugami.
Trzeba uważać, szlak bowiem prowadzi przez serię obłych i mokrych głazów. Stoję u progu przepięknej Doliny Pięciu Stawów Polskich. Po krótkim odpoczynku zmieniam szlak na niebieski, kierując się do najwyżej położonego schroniska w Polsce. Warto dodać, że Dolina Pięciu Stawów ma największą w Tatrach powierzchnię jezior. Tuż obok przedniego stawu polskiego pojawia się wybudowane w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym roku schronisko górskie P T T K w Dolinie Pięciu Stawów Polskich. Kamienno-drewniany budynek jest piątym schroniskiem turystycznym w dolinie. Pierwsze schronisko zostało zbudowane w roku tysiąc osiemset siedemdziesiątym szóstym nad Małym Stawem.
Miejsce jest znane z legendarnej szarlotki, wypiekanej niezmiennie według stałej receptury od tysiąc dziewięćset trzydziestego drugiego roku oraz z gościnności zapewniającej nocleg na podłodze w przypadku braku wolnych miejsc w pokojach.
Igor, bierz te dwie szarlotki, ja mu wezmę te. Igor!
Po krótkim odpoczynku idę dalej do Morskiego Oka przez Świstówkę, najstarszym szlakiem turystycznym w Tatrach. Szlak biegnie w górę na otwartym terenie, odsłaniając piękno Doliny Pięciu Stawów i grań Orlej Perci. Po około pięćdziesięciu minutach od schroniska wchodzę na najwyższy punkt wycieczki, Świstową Kopę. Z pobliskiego siodła świetnie prezentują się okoliczne szczyty. Schodzę w dół, idąc kamienną ścieżką do Doliny Roztoki. Po dwudziestu minutach marszu ze Świstowej Kopy pojawia się widok na Morskie Oko i okoliczne szczyty.
Schodząc w dół natrafiam na najtrudniejszą część szlaku, głęboki żleb opadający z północnego wierchu do Doliny Rybiego Potoku. Po blisko jednej godzinie schodzenia dochodzę do asfaltowej drogi prowadzącej do Morskiego Oka. Pomimo września schronisko P T T K Morskie Oko odwiedzają tłumy turystów. Wracam asfaltową drogą do Palenicy Białczańskiej. Spacer do polany zajmuje niecałe dwie godziny. Całość trasy sześć godzin i czterdzieści minut. Jeżeli film Ci się podobał, proszę o łapkę w górę.